Siema, siema, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić transformację w Jokera. Zapraszam. Witam was jeszcze raz, dzisiaj zrobimy transformację w Jokera. Jak widzicie, co potrzebujemy? Potrzebujemy jakieś zdjęcie, może to być nasze zdjęcie, może to być jakieś zdjęcie z internetu. Ja tutaj mam jakiegoś pana, który jest, yy, który jest w garniturze, patrzy się w dal, więc yy, będzie nadawał się idealnie. Wydaje mi się, nie ma kamizelki, ale to nie szko-, nie szkodzi. Zrobimy go na wzór Jokera z najnowszego filmu. Więc spróbujemy na taką postać go wykreować, zobaczymy, jak to wyjdzie, nadamy później jakieś, jakieś tło i mam nadzieję, że będzie to fajnie wyglądało. Oczywiście co musimy zrobić najpierw? Chcemy na koniec dodać tło, więc tutaj musimy oczywiście wyciąć naszą postać z, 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 z tego zdjęcia, żeby później dać to na tło. Także myślę, że tutaj najlepszym rozwiązaniem będzie lasso magnetyczne. Zaznaczymy oczywiście naszą warstwę, na której pracujemy. Możemy sobie ją skopiować, kontrol J, wyciszyć. Pracujemy na warstwie z otwartym oczkiem i wycinamy powolutku. Tutaj powinno nam magnetycznie, jak sama nazwa wskazuje, pomagać tutaj w obrysie. Jeżeli coś nam nie wychodzi, to musimy po prostu cofać i samemu klikać w momentach krytycznych. Ale w większości powinno, powinno, wysył-, powinno zaczepiać się w te punkty, które tutaj są nam potrzebne. Jeżeli mamy zły widok, najlepiej sobie to przybliżyć, wtedy, wtedy jak najlepiej nam to y, będzie pokazywało. Dobrze, tutaj to idzie tak. Widzicie, że tu trzeba dosyć dokładnie, bo y, czasem te lasso magnetycznie nie chce współpracować, ale ogólnie to jest ok. Ja teraz sobie trochę oddalmy. Możemy tutaj przejechać backspace'em oczywiście po linii, cofać, wtedy, wtedy nam te niepotrzebne węzły schowa. Ok, i tutaj jedziemy. Tutaj widzicie, nie ma już za, za dużych problemów, ponieważ kontrast między jedną stroną a drugą jest dosyć pokaźny. Tutaj sobie znowu przybliżmy. Gdzie gorzej jest właśnie, kiedy mamy na przykład szare tło i biały, biały kołnierz, biała koszula, wtedy jest to, jest to ciężkie, ciężkie, żeby ten, żeby to narzędzie działało tak, jak naprawdę należy. Ok, oddalmy znowu. Jeżeli macie e, tablety graficzne albo jakieś touchpady, jest to, jest to wygodnie o wiele zrobić. Jeżeli nie, to myszką jedziemy tutaj powolutku. Mam nadzieję, że mu tutaj nie, nie utnę ucha żadnego, żadnego, żadnej części.
Przejdźmy sobie troszkę wyżej. Nie musi to być też jakoś mega dokładnie, bo, bo tego i tak w całości nie będzie widać tych detali co do piksela, tak? Włosy to oczywiście też ciężka sprawa z wycinaniem, ale to nie jest już materiał na ten, na ten filmik. Zróbmy tak po prostu, żeby część tych włosów się wycięła. Tu i tak jest dosyć, dosyć jednolite tło, więc nie będzie, nie będzie jakoś nam to kolidowało z naszym tłem, które wstawimy. Ok. To mamy fajnie wstawione. Po twarzy powinno pójść gładko. Przejdziemy niżej. Pamiętajcie tylko, żeby czasem nie kliknąć dwa razy przycisku myszy lewego, bo wtedy zamknie nam tą, tę całą lub tę całą mm, pętlę i wtedy, i wtedy będziemy musieli od nowa robić, więc nie polecam, bo widzicie, jak tutaj fajnie po garniturze to się wycina. Nie ma żadnego problemu. Na górze macie jeszcze opcję, możecie zmienić to tolerancji i tak dalej, żeby wam się to robiło wygodniej, wycinało, ale mi się wydaje, że na takich standardowych powinno być dosyć w miarę sprawnie. Ok. I teraz jak tutaj mam na dole właśnie, żeby nie przechodzić jeszcze raz, to klikam dwa razy i widzicie, że wycięło, wycięło mi tutaj do, do punktu początkowego. Klikam kontrol J. Troszeczkę widzicie, tutaj poszarpało na dole, ale to nie szkodzi, bo po prostu sobie zmniejszę e, obszar roboczy. O, do tego momentu i widzicie, że jest wszystko jak należy. Jeszcze ten, e, tą dziurkę tutaj musimy wyciąć, najlepiej to robić to różdżką. Zaznaczamy po prostu na, tym, na tej warstwie, którą wycięliśmy, delete i widzicie, że jest to w miarę spoko. Możemy tutaj jeszcze te włosy troszeczkę poszarpać, żeby to też nie było takie odcięte mega. Po prostu na tej warstwie bierzemy maskę B, e, twardość na, na zero i tutaj widzicie troszeczkę czarny do przodu i poszarpiemy te włosy, żeby to tak nie było też widać, że tam jest jakieś, jakieś tło. I widzicie, że to wygląda dosyć teraz naturalnie. Tam w środku już nie będziemy wycinać, bo na ten moment nam e, nie potrzeba po prostu. Ok, dobrze. Dobrze, kolejna rzecz, jaką się za, e, zajmiemy. Co, co by tutaj zrobić? Co proponujecie? Ja proponuję, żeby teraz zrobić kolory marynarki, e, spodni i oczywiście koszuli. Zerknijmy sobie, jak to, jak to wyglądało. Tu jest taki czerwony, dosyć krwisty kolor, więc najpierw marynarkę zrobimy, a później tą koszulę. Zaraz jeszcze znajdę, jak to wyglądały spodnie, ale wydaje mi się, że też były w koloru o, czerwonego, dobrze. Czyli spodnie i E, spodnie i marynarka będzie koloru czerwonego. Jak to zrobić? Najlepiej zaznaczyć szybką maską, ja bym tak proponował. Klikamy Q. Widzicie, że ten nasza warstwa podświetliła się na różowo. Oczywiście klikamy B. Powiększamy lub zmniejszamy sobie nasz pędzel nawiasami kwadratowymi i musimy teraz obrysować po prostu całą marynarkę. Najlepiej zrobić to dosyć dokładnym pędzlem, czyli na twardości zbliżonej ku końcowi, ku, ku, ku stu procent i po prostu sobie obrysowujemy naszą, e, naszą tutaj marynarkę, którą mamy dostępną. Czym oczywiście, czym dokładniej to zrobimy, tym będzie to lepiej wyglądało. Tak jak mówię, takie rzeczy bardzo e, warto robić na tablecie graficznym albo na jakimś touchpadzie dokładnym, bo, bo na myszce czasem, czasem ciężko jest to zrobić. E, sam widzę różnicę, jak na przykład działam na MacBooku, gdzie touchpad jest naprawdę e, bardzo, bardzo komfortowy, a na myszce, gdzie teraz to robię, jest e, no ciężko, ciężko jest bardzo. Ale, ale wydaje mi się, że damy radę. Możemy troszeczkę jeszcze zmniejszyć może tą twardość tak na pięćdziesiąt procent, żeby to też nie było takie, takie kanciaste, tak? I sobie po prostu rysujemy, rysujemy cały, cały obrys naszej tutaj, znaczy nawet nie obrys, całe, całość naszej marynarki. Tam, gdzie chcemy zmienić kolor, musimy zaznaczyć tą maską. Ja teraz przyspieszę i za chwilkę przejdziemy do kolejnego etapu. Jak sami widzicie, jest to dosyć czasochłonne, ale wydaje mi się, że, że będzie warto. Jeżeli już zaznaczymy całą, całą szybką warstwę, nasz obszar, który, który chcieliśmy, musimy kliknąć teraz tylko znowu Q, Ctrl, e, Alt, Ctrl Shift I, to odwróci nam zaznaczenie i Ctrl J. I wtedy mamy samą, e, samą naszą marynarkę na, e, na drugiej warstwie. Nie szkodzi, że są takie przebarwienia, bo tego i tak nie będzie widać w całości. I teraz po prostu nadajemy barwa nasycenie, trzymając Alt lewy, pojawi nam się ikonka pomiędzy tymi warstwami, klikamy ją, wtedy nam się odnosi tylko ta barwa nasycenie do tej warstwy. Dajemy koloruj I tutaj fajny taki właśnie czerwony kolor nadajemy, taki jak miał, taki jak miał Joker. Widzicie, że wygląda to fajnie, naturalnie, tak jakby po prostu ta osoba miała taki kolor ubrany. Co następnie? Następnie zostało nam, zobaczmy, czy jeszcze pasek był tutaj, ale wydaje mi się, że nie. To nie szkodzi, pasek zostawimy czarny. Nadajmy tą zieloną koszulę. Tą zieloną koszulę pomalujemy. Musimy to zrobić niestety w taki sam sposób, czyli pracujemy na warstwie ważne, tej całościowej, nie samej kamizelki, i robimy znowu szybką maskę, czyli Q, B, powiększamy sobie pędzel jak tam chcemy i znowu zaznaczamy cały obszar, który nas interesuje. Najlepiej zrobić to najpierw dużym pędzlem, a potem te kąciki, że tak powiem, mniejszym, żeby to, żeby to nie, nie było tak czasochłonne, bo widzicie, że zabiera to naprawdę dużo czasu. A, ale no, to jest, myślę, że najlepszy, najlepszy sposób, żeby jednak to najdokładniej zrobić. Dobrze, to ja znowu przyspieszę, zrobimy to i przejdziemy dalej. Dalej już będzie na pewno przyjemniej i mniej, mniej męcząco. Koszula jest zaznaczona, znowu klikamy Q, Ctrl Shift I, Ctrl J i mamy też samą koszulę tutaj na warstwie, na warstwie osobnej zrobioną. Znowu dodajemy sobie barwa nasycenie. Przytrzymujemy Alt między tymi dwoma warstwami, koloruj i dajemy taki zielony. Tutaj musimy też nasycenie zwiększyć, troszeczkę ciemniejszy. Wiadomo, że na białej, na białej koszuli będzie to e, wyglądało gorzej niż na innym kolorze, bo takie są możliwości programu, ale coś tutaj spróbujemy, spróbujemy wykombinować. No, myślę, że no, takiego jaskrawego nie ma co dawać. Myślę, że taki cie-, ciemny, ciemny zielony. Ciemny, może troszeczkę większe nasycenie. O, taki wydaje mi się, że jest, że jest dosyć, dosyć spoko. Więc widzicie, że e, wydaje mi się, że przypomina to dosyć do Jokera. Teraz musimy przejść oczywiście do twarzy, czyli najbardziej tutaj mm, ważnego elementu, że tak powiem, kluczowego. Więc, więc co musimy zrobić? Co musimy zrobić? Oczywiście musimy e, na początku, tak jak mamy zdjęcie Jokera, gdzie tutaj jest taki Joker, mamy tutaj takiego Jokera. On miał na pewno e, pomalowaną tą twarz na biało. Jak to zrobić? A bardzo, bardzo prosto. Przechodzimy sobie na warstwę naszą, na której pracujemy, czyli na warstwę całego człowieka wyciętego.
Dodajemy sobie taki tutaj filtr jak jaskrawość. Oczywiście altem przypisujemy. Altem przypisujemy do tej warstwy. Nasycenie damy na zero, żeby to wyszarzyć na razie. I dodamy sobie jeszcze ekspozycję. Też sobie oczywiście przypiszemy. I teraz tutaj jak damy światło do góry, to widzicie, że nam się zrobi takie białe, biała twarz. Teraz jak zrobić, żeby tą białą twarz odkryć, a nie zakrywać wszystko pozostałe? Otóż bardzo prosto. Klikniemy sobie na maskę, która jest tutaj, klikamy Alt Backspace, tutaj również Alt Backspace i rysujemy. Na początku na tej, a potem się tą, ją przeniesie. Także odkrywamy po prostu tą całą twarz tutaj białą, znaczy na razie szarą, za chwilę będzie biała. Pędzlem sobie ją odkrywamy. Oczy później, później e, jeszcze się nimi zajmiemy. Na razie tutaj całe zróbmy tą twarz. On miał mniej więcej tak, powiedzmy, chyba dotąd. Zobaczmy jeszcze. E, tak, tutaj już na szyi tak nie miał, więc, więc wydaje mi się, że gdzieś dotąd będzie, będzie to dosyć, dosyć realistycznie. Ok, super. Mamy już, mamy już zakryte. Czym dokładnie, tak jak mówię, zrobimy na małym tutaj pędzlu, tym to będzie lepiej wyglądało. Ja tylko przedstawiam, jak to, jaki jest ten workflow, że tak powiem. I teraz zróbmy jeszcze coś takiego, że zrobimy tą twarz taką poszarpaną, żeby ona nie była tak e, idealnie odcięta. Musimy sobie wybrać B pędzle, przejść w to miejsce. E, pędzle specjalnych efektów, jeżeli nie macie, to trzeba będzie takie pobrać. To też w innym filmiku e, możecie znaleźć, jak pobrać i dodać e, pędzle do Photoshopa. Wybieramy jakiś sobie tutaj nasz e, taki, jakiego w tym momencie potrzebujemy. Myślę, że ten nie za bardzo, ale na przykład coś, coś w tym stylu będzie ok. Zmniejszamy sobie i widzicie, że tutaj tylko nie ten kolor, zmieniamy na biały u góry. Że to jest takie malowane, że widać, że to nie jest, że to nie jest takie odcięte idealnie, tylko, tylko w jakiś tam sposób malowane, tak? Wiecie, wiecie na pewno o co, o co mi chodzi tutaj. Dobrze, dobrze, mi się wydaje, że tak będzie spoko. Teraz po prostu tą maskę musimy z altem przenieść tutaj.
I mamy, i mamy białe, miałem, mamy białą twarz. Może troszeczkę za bardzo biała jest nawet. Albo może tak, troszeczkę za bardzo białe, czyli przechodzimy na ekspozycję. Te światło troszeczkę mniejsze. O, coś w tym stylu mi się wydaje, że jest super. Teraz jeszcze odsłonimy usta i usta i oczy, czyli przechodzimy sobie znowu na tą maskę japy w jaskrawości. Za chwilę ją przerzucimy, wybierzemy normalny pędzel e, zwykły z twardością małą. Zmniejszymy sobie go, przybliżymy i odsłonimy tutaj oczy. Oj, oczy na pędzlu, na, na czarnym u góry, żeby po prostu tą maskę odznaczyć. Ok, oczy, od, oczy odznaczamy, bo one nie są e, pomalowane, tak? Jeżeli nam się wyjedzie, to zmieniamy X-em kolory i zrobimy ponowne zaznaczenie. Ok, i usta tak samo. Troszkę większy można już ten pędzel zrobić. Też nie musi być idealnie, bo pamiętajcie, że on też nie był idealnie pomalowany. Malował się sam, więc to było wszystko też takie odręczne, tak? Dobra, i teraz znowu przerzucamy z Altem tą warstwę tutaj. O, widzicie, że wygląda to już bardzo, bardzo fajnie. Tylko się zastanawiam, czy on miał on ucho pomalowane, czy nie. No tak. No tak, czasem miał, czasem nie. Raczej nie miał. Dobrze, to zostawimy tak. I teraz musimy nadać te charakterystyczne wzory. Te charakterystyczne wzory musimy nadać, czyli te brwi takie wysokie, nos, usta. Wydaje mi się, że na początku dodamy jeden kolor, potem drugi, czyli na początku dodamy czerwone brwi, nos i usta. Takie spróbujemy namalować, może nie wiem, tutaj nam to będzie, będzie dobrze wyglądało. Czyli, czyli oczywiście robimy znowu, dodajemy kolejną, kolejną warstwę tutaj, barwa, nasycenie. Kolorujemy. One będą takie czerwone, tylko niech będą nad może. I znowu robimy maskę na e, wyłączoną i teraz będziemy malować tą maską. Najpierw zobaczymy, czy kolor jest odpowiedni. Kolor, czy on jest odpowiedni. Troszeczkę za mało nasycony, ale to wydaje mi się, że na razie tak namalujemy, a potem zobaczymy, jak to będziemy manipulować, bo możemy potem manipulować tym, mm, tym kolorem oczywiście. Może na początku zajmijmy się tymi ustami, bo one są w tym momencie bardziej, bardziej osiągalne. Najlepiej, żeby to zrobić, może skupimy sobie w ogóle tą grafikę, wrzućmy sobie ją tutaj gdzieś obok, żeby mieć podgląd na żywo, że tak powiem.
Gdzieś tutaj mamy ten podgląd cały czas. Ok, teraz będzie nam na pewno, na pewno łatwiej to e, osiągnąć. Dobrze, pomalujmy sobie te usta. Dobrze, tak zostawmy. Jest, jest w miarę ciekawie. Dobrze, teraz ten nos. Nos myślę, że będzie tutaj dosyć, dosyć łatwy. Tutaj po prostu go obmalujemy jak takie kółko. Ok, wydaje mi się, że tak będzie spoko. Jeszcze delikatnie na tych nozdrzach. Ok, on jest, on jest dosyć w miarę. No i te brwi, no one tutaj nie są, nie są takie hop siup, że tak powiem. Zobaczymy. Namalujemy tutaj coś takiego i będziemy to znowu obrabiali. Ok. Dobrze, niech one będą takie. Powiedzmy, że nie idealne, a teraz zróbmy te mm, trójkąciki. Te trójkąty, czyli trzeba zrobić kolejną warstwę. E, skopiujmy ją po prostu tutaj do altem znowu. Podepnijmy i teraz kolor będzie, e, najpierw wyciśnijmy tą warstwę, tą maskę. Dajmy kolor taki niebieski, teraz będziemy po niej malowali. No troszeczkę inny może. Wiem, że to było coś, coś w tym stylu. Coś, coś takiego. Ok, to takim będziemy malowali, tą sobie usuńmy. I teraz zróbmy te, te trójkąty. One, one będą też nie za łatwe, ale przesuńmy sobie jeszcze naszego Jokera tutaj, żebym widział. I malujemy. Dobra, ok. I widzicie, że to spoko, spoko już odwzorowuje te kolory, te kształty, więc, więc jak najbardziej ok. Teraz musimy znaleźć, yy, dobrze, teraz sobie musimy nadać te zmarszczki, żeby to wyglądało tak dosyć realistycznie. Powiększymy sobie, żeby to mniej więcej było takich, takich, yy, żeby po prostu te zmarszczki tutaj wyciągnąć. To nie chodzi też o to, żeby to było jakoś nie wiadomo jak dopasowane.
Tak jak, tak jak teraz jest chyba ok. I teraz wystarczy, że damy tutaj tryb mieszania na nakładkę. Ok, dajmy tutaj sobie może na... Najpierw wyłączmy tą całą, a tutaj będziemy teraz nadawali w tych miejscach, które tam nam pasują. Czyli na przykład tutaj koło oczu jakoś policzki. Tutaj też możemy te krycie dać ogólnie na trochę mniejsze, żeby to też było takie dosyć naturalne, więc tutaj na tej twarzy możemy, możemy oczywiście te zmarszczki możemy jakoś tam, tam nadać, tak? Jeżeli ułożenie nam tutaj nie pasuje, to po prostu przesuńmy tą warstwę. Tą warstwę przesuwamy i, i, i mamy akurat tak, jak, tak jakbyśmy chcieli. Ok, mi się wydaje, że tak jest dosyć, dosyć ciekawie to wygląda. Teraz zostały nam oczywiście włosy. Włosy robimy analogicznie jak robiliśmy twarz, więc tutaj też nie ma jakiegoś tam większego, e, większej filozofii. Czyli oczywiście przechodzimy naszą warstwę główną tutaj wyciętą. E, klikamy Q, P i robimy tutaj obrys, obrys naszych, e, naszych tam włosów. Może sobie dajmy troszeczkę e, mniej twardy pędzel, bo to włosy wiadomo są, są takie, że one są e, nie, nie, nie mają jakichś tam krawędzi bardzo zaostrzonych. Tutaj też możemy sobie ten boczek, baczek, czy jak to tam się nazywa, obrobić. I tutaj całe włosy sobie zaznaczmy, one będą, one fajnie tutaj nadadzą ten zielony, taki legendarny kolor dla właśnie tej postaci. I to będzie raczej takie dopełnienie tego, tego całego, tej całej transformacji, tego co tutaj chcemy osiągnąć. Oczywiście tak jak wszędzie, czym lepsze zdjęcie, czym lepsze ułożenie dobierzemy, tym będzie efekt lepszy, więc tutaj też e, trzeba się na tym skupić. Oczywiście tak samo, czym dokładnie będziemy to robić, czym więcej czasu poświęcimy, tym efekt będzie bardziej, bardziej zamierzony. Ok, jeżeli zaznaczyliśmy, robimy standardowo znowu Q, Ctrl Shift I, Ctrl J. Dajemy sobie na samą górę, dopasowujemy i dajemy, nawet nie musimy w sumie tego dopasowywać, ale musimy dodać barwę, nasycenie i dopasować ją do tej warstwy, którą wycięliśmy. Koloruj.
I oczywiście dajemy kolor taki, taki jak to nasz Joker miał, czyli taki powiedzmy zielony, taki, nie wiem, zgnity, coś, coś w tym stylu, nie? Wydaje mi się, że to będzie to dobrze odzwierciedlało, więc, więc tu możemy już usunąć. Możemy sobie oczywiście też teraz się pobawić tymi włosami już dokładniej, ale co za chwilkę, jak będziemy widzieć, jak to będzie na tle wyglądało, bo tutaj wydaje mi się, że postać już jest cała skończona. Dodamy oczywiście tło, które wcześniej znalazłem. Rozszerzmy sobie je na całą tutaj wysokość. Super, zgrupujmy sobie ogólnie te warstwy, kontrol G, dajmy sobie jakiś cień, może lekki za tą postacią, żeby to też wyglądało fajnie. Teraz możemy tutaj pobawić się dopracowaniem tych włosów i wydaje mi się, że to będzie, że to będzie finalny efekt. Widzicie te włosy, jeżeli one są już na takim, e, na takim e, tle, no to wyglądają, to wyglądają nie za dobrze. Może tutaj sobie te włosy na razie wyciszmy, tylko je znajdę. Przenieśmy ten, tą maskę. I widzicie, że tutaj te włosy wyglądają już jak najbardziej ok. Możemy to oczywiście dopracować, na ile będziemy chcieli, ale wydaje mi się, że teraz efekt jest bardzo ciekawy. Można się oczywiście bawić jeszcze tymi rysunkami, żeby ja tylko pokazywałem Wam, jak to ogólnie, jaki jest ogólnie workflow tego działania, jak to wykonać. Wydaje mi się, że będziecie mogli sobie teraz spróbować swoje zdjęcie, spróbować przerobić. Pamiętajcie tylko, że czym lepsze zdjęcie, tym lepszy będzie końcowy efekt. Jeżeli Wam się podobało, to będę wdzięczny, jeżeli zostawicie jakiś komentarz, jakiegoś lajka, zasubskrybujecie mój kanał i, i będziecie czekali na kolejne fajne materiały. Tym razem dzięki wielkie, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.